Fotowoltaika to produkcja energii elektrycznej ze światła słonecznego. To darmowe źródło energii, które nie potrzebuje paliwa, takiego jak węgiel czy gaz. Jest więc nie tylko opłacalne, ale również ekologiczne. W ramach ogólnopolskiego programu Mój Prąd masz możliwość uzyskania 5000 zł dotacji na instalację fotowoltaiczną w Twoim domu. Jest to inwestycja długoterminowa, dlatego warto zaangażować w nią pewnego, stabilnego partnera. Instalacja fotowoltaiczna może być ozdobą, idealnie komponującą się z architekturą i kolorystyką budynku. ML System jako jedyna firma na świecie oferuje panele w dowolnym odcieniu. Dodatkowo w ramach dotacji możesz zainstalować fotowoltaiczne zadaszenie tarasu lub miejsca parkingowego. Oferowane panele zostały opracowane i są produkowane przez ML System w Polsce. Co to oznacza dla użytkownika? Zarówno montaż, jak i ewentualne czynności serwisowe realizowane są przez autoryzowanych partnerów, którzy korzystają bezpośrednio z zasobów ML System. Jednego z najbardziej innowacyjnych krajowych przedsiębiorstw i lidera polskiej branży fotowoltaicznej. W zależności od zużycia energii i wielkości instalacji, inwestycja w fotowoltaikę może się zwrócić nawet w ciągu niecałych 5 lat. Nasi doradcy przygotują na bazie parametrów Twojego domu i zużycia energii najbardziej optymalną ofertę. Możemy Cię również wesprzeć w zakresie organizacji finansowania i formalności związanych z dotacją. Miesięczny koszt finansowania może być zbliżony do obecnych rachunków za prąd. Nie zwlekaj, skontaktuj się z naszym doradcą. ML System. Korzyści jasne jak słońce.